Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Na pewno osobę, która jest na pierwszym planie, koledzy i koleżanki rozpoznają. Jest to kolega Mateusz Muzioł z oddziału 0304 Tuchola. Tutaj właśnie mamy teraz moment, kiedy zabieramy gołębie, które za chwilkę dzisiaj będą jechały tutaj w trasę do rozwiezienia na nasze gołębniki ligowe, które mamy. Czyli pojadą do Lipowej i do kolegi Patryka Wróbla, do Opola, do oddziału Opole, to jest też miejscowość Łubniany. Tam właśnie do Patryka trafił ten gołębnik, który budowaliśmy, pokazaliśmy go, mówiliśmy, że on zostanie tam przewieziony, już tam jest, już Patryk sobie z nim poradził ze zmontowaniem go. Mówi mi, że sam montował, nie ma nikogo do pomocy, około 3 godzin to tylko trwało. Także widzimy, nawet sam w 3 godziny postawił gołębnik. On nam film wyśle o tym, jak montował, natomiast tutaj chcemy pokazać gołębie, które będziemy wieźć do gołębników naszych ligowych, właśnie do Lipowej i do Łubnian, do oddziału 0262 Opole. Teraz Mateusz tutaj też, jakie tu mamy gołębie, powiedzmy, bo mamy tutaj twoje gołębie.
Tu akurat jeszcze te, co były do przechowania od Marka Kiedrowicza.
Tak. I mamy właśnie tutaj 11 gołębi od Marka Kiedrowicza z pierwszego partii. Tutaj u Ciebie zostaje ile ich?
No jeszcze 5 zostaje, a reszta jedzie.
5 zostaje, 11 jedzie do Krzysia Mrowcy do Lipowej.
Trochę już długo są, bo już widzę, że nawet zdążyły po lotce rzucić, ale pod bojlerem nie były, to będzie dobrze.
No to... No ale myślę, że se poradzi z nim, co? No. O, Krzysiu jeszcze sobie na pewno z nimi poradzi, a 9 mamy nowych od Kiedrowicza Marka, to pojadą te, które przyjechały dzisiaj, one pojadą do miejscowości Lipowa i tam do Łubniany, do Patryka Wróbla. A tutaj twoich gołębi ile pójdzie do tego?
Po 12 sztuk.
Po 12 sztuk, czyli 12 do Patryka Wróbla i 12 do Krzycha. Tam od razu przy okazji zabieramy gołębie od kolegi Wojtka Hańderka, to jest po sąsiedzku i też część trafi, 30 kilka sztuk mamy, to będzie, tak myślę, że tyle będzie miał Wojtek. 10 sztuk, po 10 mniej więcej, 12 sztuk będzie na każdy z gołębników trzech. Chcemy w tym roku trochę mniej zrobić, sami koledzy wiecie, że jest problem z transportem, ale to nie jest głównie, ja po prostu też jestem trochę zmęczony, powiem szczerze. To jeżdżenie i inne obowiązki, które mi się w ostatnim czasie trafiły. W wojsku służę po prostu, no i niestety, kurczę, trzeba się tym też zajmować i to powoduje, że niestety muszę tutaj troszeczkę, no mniej się tym zająć, a więcej innymi rzeczami. Także tutaj piękny, co to jest?
Pokażemy popłowem od księdza Kostorza.
A,
Wyszedł akurat taki płowy bez pasów, bardzo ładny.
no, piękny.
Zobaczymy, co pokaże.
No.
Także młodziaki wychowały się wyjątkowo fajnie, pomimo jakichś tam problemów koło drugiego tygodnia.
A też jeszcze zadam pytanie, bo mieliśmy kilka tygodni temu, prezentowaliśmy od kolegi Andrzeja Głazika dwa takie nowe produkty, Quicor i Proteco.
I Proteko.
A to Quicor to był ten, jak on się nazywał?
Quicker Plus.
Plus i Proteco 1. To tutaj mieliśmy możliwość na tych gołębiach, między innymi i na innym twoim gołębniku, na gołębiach starszych przetestować.
No to możesz ze ścianą pokazać, to jest taka kurde zbieranina rozpłodu i praktycznie tu zawsze wszystkie problemy się pierwsze dzieją, nie?
O, tutaj tak nie będzie widać, to przejdziemy za chwilę zobaczyć, ale teraz pokażmy te jeszcze gołębie młode.
No, no. Ale o produktach można dodać, że są skuteczne.
O...
Może w 100% biegunki nie zahamowały, ale wzrost młodych był jak na drożdżach. I tak co zauważyłem, na pewno trzeba odejmować dużo grochu z karmy, jak podaje się Proteko, żeby nie przebiałkować tych gołębi.
Aha, no bo to jest białkowe przecież bardzo.
Bo tak, no tu 65% białka i jeszcze grochów nawalimy, to będzie za dużo, aż obciąży te gołębie, nie?
No. Nie, no. Mhm.
A tak, no to kluchy wyrosły, że praktycznie 3-4 dni są prędzej do odsadzenia jak w innych sezonach, nie?
Mhm. Tak.
Wypędzone super.
Tutaj pokażmy, bo mamy ten kosz transportowy, my właśnie w tego typu koszach będziemy wozić gołębie tutaj jako usługę taką, bo na razie się za to nie zabieramy, po prostu szczerze powiem, nie mam czasu na to, ale chcemy to wszystko tak dobrze przygotować, żeby po prostu gołębie, które będziemy wozić nie w kartonach, znaczy bo w kartonach jest o tyle gorzej, że po prostu nie możemy ich karmić i poić tak w sposób taki, że tak powiem, zorganizowany, natomiast kiedy mamy w takim koszu, to raz, że widzimy, w jakim stanie są i możemy im tutaj karmę podać i wodę, bo mamy tutaj z drugiej strony też otwarcie, zobaczmy, w tym koszu, my te koszy na stronie internetowej dla hodowców.info mamy wszystkie opisane, mamy różne rodzaje tych koszów, pokazywaliśmy zresztą Mateusza na filmie, to tutaj jakie masz wszystkie te, co będą u nas też lotowały, tak?
Te wszystkie są Marka Kiedrowicza i na ligę, nie?
Aha, dobra, to zaraz je zapakujemy.
No, a jeszcze możemy obok zobaczyć, tam jeszcze mam już moje odsadzone.
O, to są te, które tu będą latały. Jeszcze mamy już też zrobione wszystko bardzo ładnie, jeżeli chodzi o sprawy związane z funkcjonowaniem systemu nasze hodowle. W ostatnim czasie była zmiana programu PHP na serwerach, co też wymagało dokonania wielu czynności naprawiających i usprawniających tą pracę, ale myślę, że na kolejne 10-12 lat będziemy mieli spokój. I te wszystkie gołębie młode, co ciekawe właśnie jak ten czas, który poświęciliśmy w zeszłym roku i w ogóle cały czas na bieżąco.
Białej rakietki.
O, a przypomnijmy właśnie, bo z Białej Rakietki to jest gołąb, który latał u Marka Stachowskiego w oddziale 0219 Rawicz 2 lata temu.
Stachowskiego.
Był najlepszym lotnikiem, nie, drugim lotnikiem okręgu wtedy, a z tego gołębia mieliśmy, bo my go tutaj odkupione mieliśmy i poszedł do Grzegorza Grzegorzowskiego, on tam go sprzedał ponownie do Stanów Zjednoczonych bodajże, z tego co pamiętam.
Kategorie.
Natomiast ten gołąb, który został tutaj wyhodowany z Białej Rakietki, tak, on był połączony z gołębiem twoim, synem wystawowego, tak, czy z córką wystawowego, bo tam to było samiec, to tutaj u nas w oddziale zdobył które miejsce?
Córką wystawową. On miał fajnie, on w lotnikach chyba był 23 lotnikiem oddziału, ale za standard miał pierwszą nagrodę.
Tak, ale miał za standard. Miał bardzo wysoko i był na wystawie ogólnopolskiej, także karty mamy tam do tych gołębi zamieszczone. 5 gołębi jak było z tej twojej hodowli tutaj, nie?
Tak.
O, teraz tutaj, o, jeszcze jeden.
Przyjechały też młode w ostatnim tygodniu od Kurta Weitkampa z Niemiec, co sobie zamówiłem, akurat fajny czerwoniak.
Mhm. Ten mój kuzyn ci przywiózł? Nie, nie dał rady.
Nie dogadaliśmy się.
Dobra, to widzimy.
Także maluchy rosną.
O, czyli mamy, jak się nazywa tutaj, gołębie, którym będziemy kibicować. Fajnie, bo Mateusza mam blisko, także tutaj można swobodnie będzie na każdy lot podjechać. Do Patryka Wróbla też nie trzeba będzie jeździć, bo Krzychu i Patryk, oni umią obsłużyć już teraz kamery. Patryk to zwłaszcza, ale Krzysia już nauczyliśmy, także wszystko na każdy lot będziemy mieli zarejestrowane i pokażemy. No nie da rady, naprawdę, proszę mi wierzyć, ja już nie mam tylu lat, 20 paru, żeby mi się chcieli jeździć, ale można to wszystko teraz dzięki technice zorganizować lepiej. Także na razie dziękujemy, te gołębie, mówię, jadą do Krzysztofa. Także do zobaczenia, dobry lot, a my za chwilę jeszcze połapiemy je i pokażemy jeszcze kilka informacji ciekawych o produktach kolegi Andrzeja Głazika. Do zobaczenia, dobry lot. O, nim jeszcze wyjedziemy, tutaj akurat właśnie skończyliśmy dzielić i mamy tak, że 12 gołębi jedzie do kolegi, do Krzysia Mrowcy, jedzie 12 do Patryka Wróbla, ten kosz i gołębi jeszcze idzie 13 do Krzyśka kolegi, tam nie wiem czy to w tego oddziału, czy z innego, ale tutaj jeden hodowca też zakupił gołębi od Mateusza, akurat jadą tam, także one tam będą jutro dostarczone.
Zobaczmy, fajne takie barwy tutaj, co było, co ciekawe, warto powiedzieć, że tu dużo, dużo gołębi jest młodych, które mamy z tych gołębi, które w zeszłym roku latały i tutaj właśnie były.
Dokładnie, z lotników.
A z tego lotnika najlepszego, co był oddziału Kiedrowicza, jest tu jakiś? Są dwa, jeden u Krzyśka Mrowcy, jeden jest u tutaj Patryka Wróbla, także mamy naprawdę takie fajne gołębie.
Są dwa, jeden dla Patryka, jeden dla Krzycha.
Dużo mamy też gołębi z takich gołębi Heinza Zigmiller. To jest hodowca, który ma bardzo dużo, tam jak rodowody byśmy zobaczyli, to są gołębie, tam mieliśmy takiego pecha, tylko że był jeden samiec i 9 samic z 10 gołębi, ale tam nawet jest wnuczka Porsche 911, wnuk i dużo gołębi jest właśnie, to są te kitla, to naprawdę, no to są gołębie dość rzadkie, bo Zigmiller ma teraz chyba tylko monopol, że sprzedaje gołębie poprzez, znaczy monopol na sprzedaż jego gołębi ma chyba Herbot, z tego co pamiętam.
Znów, no. Olimpik Kita, Sagan, nie? Czy Tipa, czy ktoś.
Czy ktoś tam ma, także tak się nazywa, to są takie, że tak powiem, ostatki, co nam się udało kupić jeszcze wtedy. No i te gołębie, jak się nazywa, teraz tutaj sobie posprawdzamy, bo dużo było właśnie młodych z tych gołębi, które tutaj mamy, bo ile ty masz chyba z 8 czy 9? 8 takich? Bo jeszcze wcześniejsze chyba jakieś były, czy 6? Coś takiego, nie.
Więcej, a tu jeszcze mam dwie od Grzegorza Grzegorowskiego, od Marka Stachowskiego, tego lotnika okręgu, nie?
Tak, od Marka, tak, ten co był teraz na chyba najlepszym lotnikiem okręgu, czy drugim lotnikiem okręgu w tym roku i był na wystawie ogólnopolskiej.
Drugi lotnik okręgu, ale drugi czy trzeci za standard w Polsce był.
Tak, tak, no. Trzecią nagrodę miał chyba. Trzecią nagrodę za standard, także bardzo ładny gołąb.
Tak, też fajny samczyk.
Wszystkie te rodowody mamy, także te gołębie tylko nam brakuje jeszcze najwyżej jak niektórych zdjęć, bo to są takie nowsze nabytki, ale tu się postaramy teraz na bieżąco zrobić. Także na razie dziękujemy, już teraz mówię dobry lot i do zobaczenia i będziemy wozić. Ja mówię, wszystko pomału przygotowujemy to pod to, żeby właśnie jakoś ten transport tak zorganizować, żeby nie było takiej partyzantki, jak teraz my to robimy i inni hodowcy, bo to jest ciężkie, uciążliwe. Dziwię się poczcie swoją drogą, że mając takie, że tak powiem, źródło dochodu pewne, tak postępuje bez żadnego powodu praktycznie o miesiąc wcześniej, bo z reguły w maju blokowali transport z uwagi na warunki pogodowe. Teraz wcześniej przyspieszyli. Ja myślę, że tam nie chodzi o tą ptasią grypę, tam jakieś inne muszą być.
To już jest pewne, że o to nie chodzi, nie?
No o to nie chodzi, bo nie ma takich rzeczy. Także dziękujemy na razie, do zobaczenia, dobry lot.